Lajkowanie własnych postów i filmów to jest jak Q&A. Witam wszystkich bardzo serdecznie, tutaj remixis098 i po prostu jesteśmy sobie w Q&A. Tu zostawię, będzie fajnie w tle, co nie? Nadchodzi tutaj moment Q&A i podpowiadam sobie na wasze pytania, które zadaliście oczywiście, gdzie w filmiku, który do tego służył. Czasami może też wiać, oczywiście, już to zauważyłem w niektórych momentach, ale co tam miesza, mam nadzieję, że to będzie przynajmniej dobrze wyglądać. No dobra, no to nie przedłużajmy, tylko zobaczmy, co tam takiego pytania. Miały być chore, powalone, miały być różne, zobaczymy jeszcze, jakie będą. Super, co nie? To patrzymy. I pytanie pierwsze od Maka. Chore pytanie, no bo właśnie miały być chore. W skali 1 od 10, jaki jest twój ulubiony kolor alfabetu? Nie wiem, który tam kolor jest w Minecrafcie, jeżeli chodzi o niebieski, ale chyba dwójka z tego co wiem, więc 2 na 10. Taki jest mój ulubiony kolor w skali 1 do 10. Jakby FL Studio był kobietą, to byś za nią wyszedł. Był taki mem po prostu, kobieta versus FL Studio. Kobiety nie zrozumie, że FL Studio przynajmniej są poradniki, bywają ładne, każda kopia jest równie perfekcyjna i tak dalej, jak tutaj możecie sobie poczytać i przypauzować. No i najważniejsze, zapraszam na nocną sesję, bo Wena uważa, że najlepsza wena jest wtedy, kiedy jesteś dobrze wstawiony. Dlatego no, jako tak bez zobowiązań to myślę, że może, ale to i tak lepsze są kobiety, przynajmniej wyjątkowe, a FL Studio każdy jeden taki sam. Czy hulajnoga, która stoi za mną, jest moja? Jeżeli tak, to czy jest to M365? Otóż, mój drogi Benjo, powiem ci, że po prostu jest to oczywiście moja hulajnoga, dokładniej tam nie miałem zrobić o niej filmik, to jest oczywiście dokładnie model M365 Pro. Przejechałem już na niej chyba 2,5 tysiąca kilometrów i zamierzam bardzo jeszcze więcej, bo naprawdę sprzęt jest niezawodny. Po prostu służy mi tutaj cały czas do jazdy do pracy i z powrotem i oraz do przemieszczania się okazjonalnego gdziekolwiek. Naprawdę nie wymieniałem ani jednej jeszcze części, sprzęt się sprawuje świetnie. Jeśli nie boisz się ryzyka, że kiedyś sobie zrobisz krzywdę, jak będziesz źle z nią ustawiać się i w ogóle, to jak najbardziej możesz brać. Sprzęcik jest całkiem fajny. A skoro jest fajny, to jedziemy tam, gdzie jest fajnie.
No, gołębie, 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 super. I znowu ja. I znowu wiatr. Kolejne pytanie zadaje Abunai, czy na YouTubie mogą być dwa filmiki o tej samej nazwie? To ja to powiem po prostu, że Google udowadnia nam, że wiele rzeczy jest po prostu możliwych. Tak jak na przykład dwa filmiki na YouTubie o tej samej nazwie. No po prostu zobacz. No po prostu genialne. Geniusze są w tym Google, naprawdę. Tosiowata teraz pyta, inspirujesz się czymś, kimś? Nie mam takiej jako taką inspiracji. Generalnie wszystko to, co mnie otacza, to, co tam próbuję stworzyć, to leci. Generalnie to, co mnie otacza. Rzeczy, które dzieją się wokół, czy może też nie dzieją czasami. Jeśli tak, to kim, czym? No to już tutaj powiedziałem. Wszystkim. Co cię motywuje? No tutaj też to są trzy pytania, które brzmią tak naprawdę tak samo. Zastanów się, kiedy następnym razem, jak będziesz w następnym Q&A, jak zadałeś pytanie, mam nadzieję, że będziesz, do jakiegoś jednego pytania, bo tak to są trzy, które brzmią tak naprawdę tak samo. Lekowski, kiedy Minecraft, ale taka seria, a co, już nie zacząłem, nie miałem zacząć jakiejś serii? Z tego real life'a? Patrzę na głosowanie, które było po prostu tutaj pod tym filmikiem i okazuje się, że wy chcecie Easy Life'a. No to Easy Life'a, ale czy jeszcze jakaś seria będzie? Tego teraz nie powiem. Czy mogę wrócić do administracji, Lekowski? No właśnie, nie pamiętam już, czy mówiłeś kiedyś, że kiedyś powrócisz, ale jak będę potrzebować, to może droga będzie otwarta, ale na razie jest jak jest. Wystarczy po prostu tyle administracji, ile teraz mam. Na czym dorabiasz? Czy może prędzej już zarabiam? No właśnie. Mówiłem to, że przy regeneracji maszyn fitness pracuję? Nie narzekam. Całkiem fajna robota. Legendarny Skalmar. Dziwne pytanie, bo to miało być dziwne w sumie, co myślisz o moim kanale? I patrzyłem na ten twój kanał, to ja powiem, że po prostu Skalmar. I to jeszcze taki, wiesz, wyjątkowy. Wiesz, nie wiesz, często komentujesz, więc bywaj częściej, jak najdłużej. Histo.pl, pierwsza seryjka pytań. Hejo, hejo, moje pytania. Czy Cejrowski to jest dobry człowiek? Ciekawe, czy on tutaj gdzieś jest, bo w sumie zależy chyba. Co sądzisz o parodiach znanych piosenek? Tutaj musiałem przeczytać prawidłowo, bo chyba z hejt się coś pomyliło. Są fajne. Jeżeli są fajne i dobrze zrobione, to są fajne. A jak tam na streamach beze mnie, nie ma już streamów, już nie streamuję dobrego miesiąca i przerzuciliśmy się na filmikowanie, bo to jest fajne i to jest to, co buduje ten kanał przede wszystkim. Czy ciebie też denerwuje to, jak dzieciaki ciągle mówią o grze Brawl Stars? U mnie akurat często o Brawl Stars nie mówią, może raz na jakiś czas po prostu, ale to tak samo denerwujące jak te wszystkie, nie obrażam tutaj, proszę się nie czuć obrażonym, Gacha Life, Movie Star Planet, Roblox. Jak tego jest naprawdę dużo, to faktycznie bywa to irytujące. Co sądzisz o botoksowaniu się popularnych osób, Krzysiu Ibisz? A Krzysiu Ibisz to jest akurat spoko, ale tacy ludzie chcą, tak sądzę, że wypełnić swoją Jako taką pustkę. Tam pustkę, tam nic nie ma. Może wypełniają w ten sposób swoją pustkę fizyczną. Znaczy fizyczną nie, ale duchową też nie, więc jaki to jest sens wypełniania? Co myślisz o osobach, które często mówią UW? Też są fajne. To są bardzo fajne osoby, które bardzo lubię. Przy tym pierwszym filmiku w 2020 roku pisali, mieliście napisać UW, taki był zakład i ja już sobie zapomniałem ogólnie, że taki challenge miał być. Są fajne takie osoby. One mają w sobie coś takiego, że po prostu są słodkie. O. Czy tolerujesz alternatywki? Jesieniary i eluwiny również. Ja już jestem przyzwyczajony do, jak to tym określa, alternatywek. Jak są spoko, to można. Jak są wybredne i byleby tylko, nie wiem, jakiś jeszcze swój inny punkt widzenia non-stop wymuszały na społeczeństwie, to tak niezbyt. Ale dobra, już nie marnujmy czasu po prostu, bo jeszcze jest masakrycznie duża ilość pytań, więc jedziemy dalej, moi drodzy, siadam za hulajnogę i jedziemy w kolejne fajne miejsce. Sprzęt sobie tam stoi, a my teraz w troszkę bardziej cichym miejscu odpowiemy na kilka szczerych pytań. Jeżeli miałbyś wybrać między wydaniem hajsiwa na elektronikę lub wydaniem hajsiwa na przyjazd do osoby z neta, to co byś wybrał? Uzasadnij swoją wypowiedź, pyta Cookie Panda. Teraz tak powiem, że zdecydowanie bardziej całe moje te zarobione po prostu pieniądze, nie to, żeby wydać na elektronikę, no bo już i tak dużo na tą elektronikę wydałem, tak szczerze. Ale teraz najbardziej to chyba liczy się to, że jeżeli kogoś się jakkolwiek pozna, czy w internecie, czy jakkolwiek, jakąkolwiek drogą komunikacji, to zawsze dobrym, fajnym momentem jest to, żeby jednak wziąć, po prostu ruszyć tyłek i jechać do kogoś. Nawet na te kilka dni. Już mi się tak raz udało i będę tak coraz częściej jeździć. To bardziej wolę. Wydać dużo hajsu, gdzieś się wybrać. Ja nawet jeszcze za granicą nie byłem, więc no właśnie. Plany mogą być różne. I pozdrawiam wszystkie jeże, pandy, koty, administrację i wszystkich z Discorda. Dokładnie tak. Kaśka, znienawidzona cecha u drugiej osoby. Nienawidzę to, jak ludziska no tacy fałszywi są, tacy normalnie, że chcesz normalnie z nim pogadać, jakieś normalnie Czy jakkolwiek, ale coś tak jakby za dużo wyrzucają normalnie gdzieś na zewnątrz. Zastanawiam się właśnie, jaką tam cechę w ogóle, taką nieprawdziwość, niedotrzymanie tajemnicy, czy jakieś takie. Jest tego całkiem można wyliczać tych cech. Ja tego tak zrzuciłem trochę, bo tak zupełnie nie mam pomysłu, co odpowiedzieć. Czy kręcisz z pewną osobą z serwera? Kto wie, ten wie. Jak się czujesz, że nazywają cię Patomixis? No, to fajnie Patomixis, Patomixisie jeszcze w dodatku. Ciekawie, bardzo ciekawe uczucie. O nie. Dawid w betoniarce. Hera kokachasz kreta, na kolację zjem ser feta. Co sądzisz o osobach LGBT? Powiedzmy sobie to szczerze. Toleruję. Toleruję. Na pewno toleruję. Na pewno nie mam zamiaru coś takiego mówić, że a idźcie, a gorsi są, po prostu wy nawet się nie odzywajcie gdziekolwiek. Znaczy to prawda, żeby tam nie odzywali się zbyt często w tej przestrzeni publicznej, bo to jest tak różna przestrzeń publiczna, że niestety, ale żyjemy w społeczeństwie, w którym wyrażanie z siebie i swojej racji jest po prostu bardzo ograniczone, bo natychmiast cię zdołują po prostu do jakiejś nizin twoich i takiej niepewności i nagle tracisz swoją poczucie pewności, osobowości. Niestety, ale w takim świecie żyjemy i trzeba jednak pewne granice znać po prostu. Ale ja naprawdę nie mam za bardzo do nich nic. Kto woli, to woli to, co woli, ta? Ja oczywiście jestem hetero, żeby nie było. Miałeś kiedyś myśli samobójcze? Jeśli tak, to dlaczego? Nie biorę tego na serio i na pewno raczej stwierdzam, że jeszcze niezbyt, niezbyt dużo rzeczy doświadczyłem w życiu, żeby to tak po prostu przeminęło. Tak nie patrzę na kamerę, ale tak wolę tak po prostu. Uznajmy, że nie myślałem. O, uznajmy, że tak na serio zupełnie nie myślałem. O co? Także nie myślcie sobie, że nie wiadomo, co się wydarzy, ale cieszmy się tym, co jest i cieszmy się tym, że mamy do kogo się zwrócić, do kogo coś powiedzieć, do kogo się przytulić. I Harushi Remix, pytanie, czy byłeś, jesteś gejem? Powiedziałem wcześniej po prostu, o co tu chodzi dokładnie. Czy kiedyś ty nawet żygałeś? Kto nie żygał? Ale kiedy? To już nie będziemy mówić. Czy ty sam dawałeś sobie łapki w górę na Minecrafcie? Powiem ci tak. Tak na przyszłość. Lajkowanie własnych postów i filmów to jest jak lizanie własnej dupy. Więc weź sobie tą uwagę na przyszłość, ja tą uwagę stosuję i swoich filmów i postów nie lajkuję. Bo to wy macie robić statystyki, a nie ja. No dobra, przejdziemy sobie tam troszeczkę w inne miejsce i odpowiemy sobie na ostatnie pytanka w tej serii. Bang.
Hold my feeling, I don't know what's right. I'll find the best way, I think that I might. I know you made it in the nick of time. I'm calling on you. I think we're made of something.
I think we're made of something.
Seryjki pytań. Pytańko zadaję teraz seryjkę DJ Lemonek, ale ponieważ zadałeś tych pytań za dużo, to pozwolę sobie wybrać kilka z nich. Czy masz brata albo siostrę? Mam brata. Telefon nagrywam teraz OnePlus 7T Pro w wersji 8 256. Uderzysz się w twarz? Czy masz dziewczynę? <laughs> Dzisiaj jest 22 luty i wieje i nie. Czy jabłko to brzoskwinia? I to jest bardzo ciekawe normalnie, bo to niby jest to jakieś powiązanie ze sobą, ale nobla temu, kto wyjaśni to lepiej. Chyba że już ktoś wyjaśnił, a ja żyję w zacofaniu. Taki już boomer trochę ze mnie. Koniec życia jutro, czy nie być w ogóle youtuberem? Przecież ja nie jestem youtuberem, no to co jest? Co ty sobie myślisz? Jabłko z długopisem czy ananas z długopisem? Odpowiedź jest jedna. Jabłko z ananasowym długopisem jabłkowym. Zakochałeś się w kimś. Momenty takie były, każdy na pewno miał taki moment. Brokuła czy kalafior? O nie, tylko nie brokuły, nie. Lody na patyku czy lody na wafelku? Niestety dzisiaj chyba żadne z powyższych, ale jeśli już, to wafelka. Wafelek. Wafelkownie. Wafle, wafle. iPhone czy iPhone XS. OnePlus, czyli iPhone na Androidzie. No. A teraz ostatnią serię pytań zadaje Moralna Brigger i to jest pełny komplet 30 pytań, P30 jak pro normalnie. Przyjechał, odjechał, a ja mam tu 30 pytanek dla ciebie z serduszkami. Nie będę nikogo zabijać, tylko odpowiem na kilka z nich, może nawet wszystkie. Blondynki, rude czy brunetki? Które wolisz i dlaczego? Każde. Znaczy, tak bardziej wolę brunetki. Wierzysz w horoskopy? Oczywiście, że no nie. Czego byś nigdy nie zrobił? Nigdy bym nie zrobił na pewno pewnej potrzeby, którą po prostu każdy z nas musi kiedyś przeżyć na rynku głównym w Krakowie i na każdym innym. Możesz się domyśleć, o co chodzi. Grasz w totka, jak tak, to ile najwięcej wygrałeś? Co cię denerwuje? Wiatr mnie w tym momencie denerwuje. Umiesz pływać? Musiałbym płynąć, żeby popływać. Najgłupsza rzecz, którą usłyszałeś. Najgłupsza rzecz, czekaj, która to była, bo się tak zastanawiam, była tego masa. Jakoś nie mogę sobie przypomnieć takiej jednej konkretnej rzeczy głupiej, którą kiedykolwiek się zdarzyła. Śniło ci się coś, jak tak, to co? Śniło mi się ostatnio... A, też nie będę pamiętać. Jakoś tak, jak ktoś pyta się o to, czy coś mi się śniło, czy coś głupiego słyszałem, to jakoś nie potrafię tego odpowiedzieć. Jakoś to wszystko takie przelotne jest. I to samo jest z najbardziej przypałową sytuacją. Przypał by też kiedyś tak, jestem sobie w McDonaldzie, tam zamówiłem sobie, odbieram sobie z paragonem. Biorę normalnie tackę razem z paragonem. Tacki były obok tego stanowiska do wydania. I wszystko się tam wydało na tę tackę. Ja sobie idę po prostu do mojego stolika i patrzę sobie na paragon.
I coś mi się tu nie zgadza, cena mi się nie zgadza, nie zgadza mi się po prostu, kurczę, wszystko. Więc to ja idę normalnie do tej kasy, zwracam uwagę, że tu paragon coś się nie zgadza. No i kłócimy się, nie wiem, za jakieś dobre 3 minuty, aż w końcu sięgam do portfela i cały piękny czar mojej zdecydowania minął, ponieważ tam znajdował się mój paragon. I wszyscy to usłyszeli teraz, nie. Mnóstwo jest tego takich, ale to jest taka jedna z wielu. Malował cię ktoś kiedyś? Nie miał kto. Ile ważysz? Nie wiem, czy nie 75 teraz, nie ważyłem się ostatnio. Ulubiony owoc. No jabłko. Leciałeś kiedyś samolotem? Jak tak, to gdzie i po co? Oczywiście, że nie leciałem, nie leciałem i nie wiem, kiedy jeszcze polecę. Ulubiony aktor. Daniel Olbrychski. Piosenkarz, kompozytor, Kygo. Ulubiona strona internetowa. Google.com. Ulubiony film. Wood Manitou ostatnio, tak mi się przypomniało. Nie oglądam po prostu filmu i seriali. Ulubione zwierzę. Surykatka. Wolałbyś być wampirem czy klaunem i dlaczego? Wampir dobiera się do ładnych pań i wsysa krew, coś takiego, co? A clown to tylko, a właśnie, normalnie mam czerwone nosy, będę was zapraszał was do cyrku. Charakterem wewnętrznym wampir, ale takim zewnętrznym to bym bardziej tym klaunem może. Wolałbyś, żeby wszystkie samogłoski wypadły z klawiatury, czy żeby nie mieć myszki? Myszką sobie można poradzić po prostu. Myszką można sobie wszystkie rzeczy załatwić, naprawdę. Ile chcesz mieć dzieci? To jest pytanie, na które nie mogę w tym momencie odpowiedzieć, ponieważ na tę chwilę mógłbym powiedzieć 0, ale czas pokaże, co się zdarzy. Oglądałem Zmierzch, chyba saga, tą część chyba Zmierzch przed świtem, część pierwsza i tu byłem w kinie na tym z moją klasą z gimbazy po prostu. Czy lubisz Hannah Montana? Ulubiona bajka z dzieciństwa. To były te wszystkie wieczorynki, które leciały zawsze o 19 na publicznej telewizji. Czy oglądasz dziwne filmiki? Tak, ale nie powiem jakie, bo to nie jest film, którym bym o takim czymś powiedział. Zapraszam na mojego Discorda ogólnie, tam dopiero się dzieje, ale tego wam nie powiem. Masz chrześniaka, jeszcze nie dostąpiłem tego zaszczytu. Jak tam u brody? Wolałbyś być wilkołakiem czy elfem i dlaczego? Nie zagłębiam się w tajniki tego typu literatury, więc nie powiem, jakie mam jeszcze inne zdolności, ale chyba bliżej do elfa. Aczkolwiek wilkołak też coś. A nie, musiałbym się zagłębić. Jak się nie znam, to lepiej się nie wypowiadać. Jaki był najdziwniejszy tekst, który ostatnio usłyszałeś? Raz ten sklep, zawsze ten sklep. Nie, dobra, nie pamiętam. Czy mi się to skończyły pytanka. I także to by było chyba na tyle. Dziękuję wam wszystkim bardzo za to, że się po prostu dołożyliście swoją cegiełkę, że ten Q&A powstał. Jeszcze kiedyś może następnego Q&A to sobie oczywiście poodpowiadam jeszcze więcej pytań. Miały być chore, ale wyszły takie przeciętne. Ale tak dziękuję wam bardzo, że po prostu zauważyliście ten filmik zapowiadający. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Możecie zostawić łapkę w górę pod filmem, możecie zostawić suba na kanale. No i wpadajcie częściej, bo będą te serie z Minecrafta i vlogowe. W ogóle jak oglądaliście teraz tą fajną, piękną wręcz sesję z hulajnogą zrobiłem. No po to są te mniej więcej Q&A i takie vlogi, żeby właśnie coś takiego stworzyć. To jest coś, co lubię robić naprawdę. Jak ja to nagrywałem, to było cudowne. A dobra, nie przedłużajmy, ja wam już nie zajmuję czasu. Widzimy się w następnych filmikach. Na razie. No i cześć.